Masz za dużo wolnego czasu, ale nie wiesz, co z nim zrobić? Musisz napisać sprawozdanie albo zakuwać do kolosa, a zamiatanie pustyni nie jest już tak pasjonujące jak kiedyś. Zacznij marnować czas razem ze mną! No ale czym ja się w ogóle zajmuję? Opowiadam o szeroko rozumianej muzyce rockowej w swój własny, zabawno żenujący sposób. Jeżeli zastanawiasz się nad rozpoczęciem przygody z cięższym brzmieniem i nie wiesz, od czego zacząć, to pokrótce przedstawię Ci najważniejsze gatunki rocka, tak abyś wybrał coś dla siebie. A jak Ci się spodoba, to przed Tobą cały muzyczny świat do odkrycia. Podrzucę Ci kilka podstawowych informacji oraz rekomendacje, od czego zacząć z każdym z nich. Chcesz mieć jakąś ciekawą historię do opowiedzenia na imprezie i zabłyśnięcia przed znajomymi? A może podoba Ci się ktoś, kto
Akurat tak się złożyło,
że słucha rocka i chcesz u tej osoby zapunktować, hmm? Mam dla Ciebie serię, w której ujawniam kulisy powstawania popularnych rockowych hitów, a także może uda nam się odkryć jakąś mroczną historię. Wszyscy lubimy słuchać starych, sprawdzonych klasyków, no ale ile można, po jakimś czasie nawet i to zaczyna się nudzić. Warto wtedy sięgnąć po coś świeżego, muzykę nowych, młodych i energicznych zespołów. Tylko gdzie ją znaleźć? Od tego mam segment dedykowany mniejszym bądź nowym zespołom, w którym poznajemy, analizujemy i oceniamy, czy warto tego słuchać. Oprócz YouTube'a znajdziesz mnie również w social mediach, gdzie nie tylko dzielę się informacjami o nowych odcinkach, ale także komentuję co ciekawsze wydarzenia ze świata rocka, a także wrzucam jakąś muzykę. Dzielę się informacjami na temat możliwości wypromowania się czy wzięcia udziału w jakimś konkursie bądź festiwalu. Moje materiały to bardziej taka pigułka informacyjna, a jeżeli będziesz chciał wiedzieć coś więcej, no to zawsze będzie o tym albo inny odcinek, albo możesz to sprawdzić na własną rękę. Także zapraszam Cię do zajrzenia na ten kanał, sprawdzenia jego zawartości, a jeżeli Ci się spodoba, zostawiania suba, lajka, komentarza i podania tego dalej. No to jak? Widzimy się w następnym materiale. Ja jestem Halkile. Zapraszam.